Wśród łąk, na ulicy Staromiejskiej w Łęczycy, znajduje się miejsce, które stało się schronieniem dla niechcianych i zapomnianych psów. Tym miejscem jest schronisko dla bezdomnych zwierząt w Łęczycy. Dzięki pracy osób zaangażowanych w funkcjonowanie schroniska, psiaki mają miejsce na świecie. Otrzymują one pomoc medyczną, pożywienie, własną budę i namiastkę miłości, która dla zwierząt najczęściej skrzywdzonych przez ludzi jest najważniejsza. Schronisko daje im szansę na życie i przygotowuje je do adopcji.
To powiedz mi, ile osób w wolontariacie w ogóle tutaj uczestniczy?
W tej chwili są czterech jest stałych wolontariuszy. Ja, Kacper z Ozorkowa też, pani Halina, którą już poznałaś. I przychodzi jeszcze tutaj taki chłopak, dzisiaj go akurat nie ma, jest z Łęczycy.
I na czym konkretnie ta praca polega w wolontariacie?
Widziałaś, wyprowadzanie psów. Ja robię im zdjęcia, opisuję je, szukam im domów, robimy im ogłoszenia. Pomagamy pracownikom sprzątać, dokarmiamy je różnymi smakołykami. No i dajemy im namiastkę jakąś miłości, przytulamy, głaszczemy, bawimy się. Tak, Buster? Właściwie wszystko, co tylko nam przyjdzie do głowy, co może je uszczęśliwić.
Jedynym całkowicie bezinteresownym przyjacielem, którego można mieć na tym interesownym świecie, takim, który nigdy cię nie opuści, nigdy nie okaże się niewdzięcznym lub zdradzieckim, jest pies. Kiedy wszyscy inni przyjaciele odejdą, on pozostanie.
Dlaczego wolontariuszy jest tak mało? Dlaczego nikt...
Może dlatego, że to nie jest łatwa praca, no nie jest przyjemna, tak? Jest brudno, jesteśmy cały czas brudni, co zresztą po mnie widać. No, praca nie jest w sterylnych warunkach i młodzi ludzie chyba nie chcą poświęcać na to czasu. Nie wiem dlaczego i o czym to świadczy. Ale chyba liczy się to, że jest czterech tych wolontariuszy, którzy no, mają do tego serce i robią to całą parą, całym sobą. No jest ciężko, bo ja tu jestem raz w tygodniu, częściej nie mogę być. I tak raz w tygodniu mogę zabrać na spacer około 10 psów. Nie więcej, tak? Więc no jest ciężko, żeby jakoś ten czas podzielić, żeby wszystkie psy go dostały. Bezia, wracaj!
Generalnie to nie spuszczamy psów ze smyczy, ale <laughs> te są wyjątkiem, są już tu bardzo długo. Właściwie większość psów traktuje schronisko jak swój dom. To jest dziwne. Mnóstwo tu wraca po adopcji, ucieka i staje pod bramą. Ale w końcu się przyzwyczajają.
Czy według Pana najlepszym właśnie przyjacielem człowieka jest pies?
Pies jest najlepszym przyjacielem człowieka. Pies jest... Każdy przyjaciel, człowiek zdradzi drugiego człowieka, a pies jest wierny zawsze do końca. Czy ma dobrze z tym panem, czy ma źle, jest zawsze wierny i to jest taka cecha, że no, pozazdrościć tym zwierzakom, że my ludzie takiej cechy nie mamy. Wierność i co jest najważniejsze, to przywiązanie do człowieka. Pies jak pokocha zwierzę, pokocha człowieka, to już jest do końca życia z nim związany. I bardzo się dziwię, że ludzie podchodzą w taki sposób, że biorą te pieski, pobawią się, piesek ma tam rok czasu, czy tam niecały rok czasu i wyrzucają. Taki pies jak trafia do schroniska, to on tutaj takiego stresu dostaje. On nie wie, co się dzieje. Nie wie jak się zachować, no bo jego pan, jego przyjaciel go zdradził, wyrzucił.
Czyli właśnie było dużo przypadków porzucania właśnie pieska.
Tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, 85% piesków to są wszystko są podrzutki. Tu nie ma praktycznie, my nie przyjmujemy psów. No są takie sytuacje, że przyjmujemy od właścicieli. No są takie sytuacje, że na przykład właściciel umrze, no i no wiadomo, że te psy muszą tutaj trafić. Mamy tutaj dwa takie psy, gdzie właściciele zmarli i musieliśmy przyjąć. Ale w 99% to jest wszystko podrzutki.
Dokąd idą psy, gdy odchodzą? Bo jeśli nie idą do nieba, to przepraszam cię, Panie Boże, mnie tam także iść nie potrzeba. Ja proszę na inny przystanek, tam gdzie merda stado ogonów. Zrezygnuję z anielskich chórów, tudzież innych nagród nieboskłonu. W moim niebie będą miękkie sierści, nosy, łapy, ogony i kły. W moim niebie będę znów głaskać moje wszystkie pożegnane psy.
Najbardziej jest mi chyba szkoda tych starych, bo ludzie najchętniej biorą małe szczeniaki, młode, piękne, prawda, zdrowe. A taki staruszek też jest wdzięczny, tak?
A czego schronisko potrzebuje teraz w okresie zimowym najbardziej?
Chyba witamin, które można byłoby dodawać do jedzenia.
Ciepłych bud, chociaż niedawno mieliśmy wymieniane budy, ale to jest zawsze materiał deficytowy tutaj, bo to jest szybko niszczeje. Słomy do tych bud, jakichś warzyw, czegoś takiego. No i tego, co zawsze potrzebujemy, czyli jakichś materiałów przeciwpchelnych, obróż, preparatów, zabawek, smyczy, obróżek, koców. Mamy sporo darczyńców, z czego jesteśmy bardzo szczęśliwi i im za to dziękujemy. Ale to są takie rzeczy, które tutaj się szybko zużywają i które, tak jak koce czy kołdry stare, które bardzo szybko musimy wyrzucać, bo już się dalej nie nadają. Czy zabawki, które Lezio niszczy.
Rozmawiam z moim psem, choć do północy jeszcze parę godzin zostało. Z okien płyną kolendy i całe miasto na biało. A tobie można o wszystkim powiedzieć, tyle w tobie niemej psiej dyskrecji. Nawet gdy uznasz, że głupio mówię, i tak młynka wnet ogonem kręcisz. Rozmawiam z moim psem, choć do północy jeszcze trochę minut zostało. Z okien płyną kolendy i cała ziemia na biało. A ty w oczy patrzysz i łeb przekrzywiasz, jakbyś chciał zrozumieć mnie lepiej. I w ogień skoczyłbyś za mną, choć jestem tylko człowiekiem. I tak rozumiem cię, mój przyjacielu, szczekasz czasem na to życie pieskie. Lecz dobrze, że nam udało się spotkać na życia naszej wspólnej ścieżce.